Jestem Gabo, dzisiaj będzie znowu Minecraft. Może m- mnie słabo słychać, ale sorry. Mm. Już wchodzimy na serwa. Dzisiaj film nie będzie długi, bo... No, ale zasubskrybujcie mnie po więcej, bo jutro będzie kolejna część i poczekajcie chwilę teraz tutaj sobie ustawię statyw. Tak nie jest dobrze. Tak też. Tak jest dobrze. Okej. I zarąbiście. E, dzisiaj e, już będzie mi wygodniej nagrywać, będzie statyw i w ogóle. Dzisiaj będziemy grali na modzie. Tak, dzisiaj mod. E, mod z Minecrafta oczywiście. Minecraft. Jak, jak zawsze u mnie na kanale, poczekajcie. Poprawię trochę statyw, żeby było mnie lepiej słychać. Chwila. Dobra, zarąbiście. Zaraz poczekajcie. Sobie zrobię tak. Chwila, chwila. Bo może mnie na przykład słabo słyszycie, jak siadam. Czy lepiej mnie słychać? Nie wiem, ale raczej tak. Yy. I zacznijmy sobie moda. E, tego, co chcę. E, będzie przygoda. Tutaj poprawię jeszcze raz statyw, żeby lepiej było widać. Od razu to tworzę. Grałem. Dobra gierka. Właśnie pokojowy nie. Normalny. Tam nie może być pokojowy, bo ja w to grałem i tam będą różne bitwy, więc to nie może być przecież pokojowy. Ale oczywiście już tutaj wchodzimy na serwa. A i sorry na, za brak y, kamery na niektórych filmach. Ale ja i tak nagrywam czasami wieczorami, więc mnie po prostu nie widać. Dobra, zacznijmy naszą przygodę. On czymś handluje, ale ja przecież nie mam itemów żadnych. Chyba że tutaj coś będzie. Tak, jest i to nawet bardzo dużo jest tego.
Oczywiście surowe mięso to do tego emer-, emeraldy. Emeraldziki. Dobra. Może podejdę. Tak by bardziej wypadało. Składam ofiarę. Straciłem emeralda, tak? Chyba tak. Nie mogę teraz w tej chwili nic niszczyć. Co jest? Co jest, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest? Co to? Co jest? Co to jest? To coś się pali? Wszystko się pali. Co jest? A, dobra, już to mam. No zbroja niestety słaba jest. Skórzana. Skórzaną zbroję to ja jakiś rok temu miałem. Nie, skrzyń, to w sumie książka jest nieważna. Książka mi niepotrzebna. Ja po prostu zakładam y, te rzeczy na siebie. Ajajajajajajaj. Ma, y, daję mu kryta. Kryty, kryty, kryty. I na kilka krytów już go zabiłem. Tam mamy wioskę. Bez spoilerów nie będę wam mówił, co tutaj się będzie działo, więc spokojnie. Bo ja w to już raz grałem. Dobra. Zobaczymy tutaj. Blok węgla, niepotrzebny mi. Hełm, no, przyda się w sumie. A przecież ja mam taki skórzany. Dobra. I zarąbiście. Okej, e, więc teraz jest spoko. Mogę jeszcze tutaj sobie powchodzić. Dobra, tamtego już nie będę zbierał, bo i tak zwykłe surowe ziemniaki. A ja jestem idiotą, bo tam i tak był most, ale w sumie było szybciej, więc dobra, okej. Bo przecież po co miałbym niby to robić? Um, nie mam żadnego papieru oprócz mapy papierowej. Papierowa mapa.
Idę właśnie teraz w jedno bardzo ważne miejsce. I nie chodzi mi tylko o tamte wieże, bo tam będę musiał, y, będę musiał ratować Gień, Gieńka. Sorry za spoiler. Y, po prostu nie, powiem wam tylko to, że muszę uratować y, pewnego Gienka. I tylko tyle wam powiem. Będzie tam Gienek zakładnikiem. Tu musimy oczywiście wejść. A wezmę ze żelazne drzwi. Mogą mi się później przydać do blokowania ich. Właśnie, widzicie, po co ja tutaj wchodzę. Widzicie? Widzicie? Wow. I zarąbiście. Sianko biorę, zrobię sobie później bloki siana może. Mapy mi niepotrzebne, napierśnik biorę oczywiście. Mam diaksowy miecz, ale wezmę też żelazny. Wezmę sobie to. Enchanting. Jakieś typowe rzeczy, na przykład to, kusza, to oczywiście biorę. Ochrona. Ochrona mi się przyda. Tak? No bo chyba raczej tak. Oczywiście. No. Przebijający. Też mogę wziąć. Biorę oczywiście. Dobra, tych rzeczy już nie będę brał, bo strata czasu. Wow, tego jest po prostu bardzo dużo, więc ja będę teraz robił bloki siana i zbroję, resztę zbroi. Zbroi. Dobra. Biorę sobie diaksowy hełm oczywiście, bo będzie zadyma na pewno, przecież z pillagerami to zawsze jest zadyma. Gdzie jest jakikolwiek crafting, żebym mógł to wszystko zrobić, bo ja nie wiem. I na przykład dookoła nie chodzę, ale i tak nie widzę tego craftingu. Po prostu żadnego. To jest pułapka, widzowie, tu jest pułapka. Uff, niedziałająca. Tam jest pułapka, ja wam zaraz pokażę jaka. Nie. Może nie będę teraz pokazywał tam, bo ja wiem już, co tam będzie. Więc nie, może nie, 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 tak bez... Żeby nie... Żeby nie było w ogóle żadnych spoilerów i w ogóle później to wszystko sami zobaczycie. Żeby nie było.
Że po prostu jestem zwykłym idiotą i debilem, bo wam mówię, co się później stanie na przykład. Napierśnik, ja mam napierśnik? Tak, mam. Spodnie i buty tylko. Spodnie. Na buty mi nie starczy diaksów? Nie. Co? Ja napierśnik! z- Ja zrobiłem napierśnik. No, widzowie, sorry, yy, ale to było po prostu przez przypadek. No, przynajmniej mam dwa napierśniki. Gdyby ten mi padł. Już chociaż, żeby nie być aż takim totalnym idiotą, yy, zrobię zaraz kowadło, które może mi się przydać. Na pewno mi się później przyda. A teraz po prostu idę po bloki żelaza. Po prostu to jest niebezpieczna pułapka. Wow. Też. Co to jest? To jest ta pułapka? Chyba to jest ta pułapka. To do czego jest ta linka? Nie, nieważne, po prostu ja to biorę. Ja chcę wam to pokazać. Co się tam stanie. Oczywiście ja nie wejdę tam. Aha, jeszcze więcej, dobra. Bo to będzie mega ryzykowne i niebezpieczne. Nawet czasami się z tego już nie wychodzi żywo. Dlatego ja wam po prostu pokażę to z itemem. Na przykład biorę mapę. Widzicie? Lawa. I zaraz kończymy ten film. E, zrobimy sobie tylko na, najazd i zasubskrybujcie mnie. A później będzie kolejna część. Kolejna część jutro. Jeszcze tylko tak, no niecałe trzy minuty i kończymy. Bo ja jeszcze się nie kąpałem, więc nie będę już robił jakiegoś długiego filmu. A jeszcze zrobię tamto, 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 dobra. Bo ja jeszcze muszę sobie enchantingi dać. Racja. Przecież zapomniałem o tym.
Że ja mam niezenchantowane rzeczy. Chłopie, gościu. Przecież jak ja bym bez tego poszedł, to bym też nie zginął w sumie. Jestem doświadczonym graczem Minecrafta. Znaczy niezbyt, bo raz zginąłem w Netherze na filmie. Najgorzej. Ale dobra, nieważne. Nie, po prostu nie pamiętajmy tego. Zapomnijmy o tym, co się wtedy stało. Yy, co pokazało, że trochę jestem po prostu idiotą. Ale nieważne. Po prostu nie, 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 nie. A jak się robi kowadło? A dobra, ja już tutaj mam po prostu i tyle. Zabiorę kowadło. Daję to. Ostrość nie. Ochrona. Ochrona. Przebijający to będzie na kuszę oczywiście. Level. Ja mam expa. Chociaż dam yy, szybkie ładowanie. To nie jest chyba na miecz. To jest na miecz. Nie wiem. Drugi level. No i zarąbiście. Muszę teraz expa trochę. Muszę naekspić expa, zabijając y, niepotrzebnych villagerów na tej wiosce. Ta wieś. Mogłem mu dać kilka krytów i czemu ja nie mam z tego expa? Co jest? To to, co to? Gerald. To jest Gerald. A to? Ej. A. Piękne. Ale muszę cię zabić. Potrzebuję expa. Chyba że z, Gera z Geralda mi przecież nie... Nie będę miał expa chyba z Geralda. Raczej nie. Przepraszam, Gerald, za to, co ci zrobiłem. Więc widzowie, dzisiaj to na tyle. Czekajcie jutro na część drugą. Więc dzisiaj to tyle. Jutro będzie part dwa. Więc zasubskrybujcie mnie, żeby nie ominąć filmu.